Cześć, zabieram Was dzisiaj na pocztę, bo dostałem awizo i no muszę je odebrać. Nie wiem, co to jest za książka, więc jak sobie odbierzemy, to od razu zrobimy mały unboxing. Um, unboxing. Unboxing. A poza tym chciałbym Wam opowiedzieć o hitach jesieni. O co chodzi z tymi hitami jesieni? Ym, hity jesieni to jest tekst, który napisałem dla Virtualo. Virtualo to jest taki sklep z e-bookami, z audiobookami i chyba... Nie, chyba papierowych książek nie mają. Napisałem tekst o hitach jesieni ostatnich lat, czyli o najciekawszych książkach z literatury faktu oczywiście, które pojawiły się jesienią i które były rzeczywiście takimi no, must readami w tamtym okresie. W tym tekście napisałem o książkach z lat dwa tysiące dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście i piętnaście. I dzisiaj też Wam trochę o tych książkach opowiem, a dla tych, którzy chcieliby o nich posłuchać troszkę więcej, to oczywiście odsyłam na Virtualo, na bloga Virtualo. Wystarczy, że wpiszecie virtualo kropka p l slash blog i tam znajdziecie mój tekst, który się nazywa Hity jesieni. Kiri dobrze wie, gdzie jest poczta, dlatego prowadzi. No, a tu znajomi. Chodź. Aż trzy rzeczy dostałem. Aż trzy, aż trzy rzeczy dostałem. Nie spo... Boże, nie powiem. No jak widzieliście, nie było warunków do opowiadania o książkach na dworze, więc opowiem Wam o nich tutaj. Za chwilkę sobie zrobimy unboxing oczywiście. Zacznijmy sobie od książki z roku dwa tysiące piętnastego. Jesień dwa tysiące piętnasty i jej hit to z pewnością będzie Białystok. Białystok Marcina Kąckiego. Jak się można łatwo domyślić, książka o Białymstoku. O historii, troszkę o historii Białegostoku, który był przed wojną miastem wielokulturowym. Po wojnie, jak możecie się domyślić, ta wielokulturowość zniknęła, ale Marcin Kącki przede wszystkim pisze o Białymstoku współczesnym. I to jest książka o Białymstoku, ale może się w niej przejrzeć cała Polska. Bo Kącki tak konstruuje ten reportaż, że problemy Białegostoku Również bardzo wiele mówią o tym, jak wygląda współcześnie nasz kraj. Oczywiście jest nie tylko o problemach kraju, na przykład nie tylko o, nie wiem, nacjonalizmie ros- rosnącym albo antysemityzmie, ale na przykład Kącki pisze też o twórcy języka Esperanto, który z Białegostoku pochodził i to też jest bardzo ciekawe. Mówię o tej książce również z tego powodu, że w tym roku pojawiła się nowa edycja, to znaczy pojawiło się nowe wydanie, bo nowa edycja to jest chyba tak z angielskiego. Nowe wydanie tej książki, yy, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście Białegostoku, to możecie sobie kupić od razu to nowe wydanie. Polecam, naprawdę bardzo mocna książka, która daje wiele do myślenia nie tylko o Białymstoku, ale o Polsce w ogóle. Kolejna książka to jest książka z roku dwa tysiące siedemnastego. Nie hańbi. To jest, to są reportaże o pracy, o pracy w Polsce, o ewolucji rynku pracy i praw pracownika w Polsce na przestrzeni właściwie stu lat. Dzięki tej książce widzimy, jak poprawiła się sytuacja pracowników w Polsce właśnie na przestrzeni tego okresu, ale widzimy też, co nie zostało przez te sto lat zrobione i co wymaga naprawy. Ale znowu, to nie jest książka historyczna, to jest książka o współczesności, na przykład o współczesnym rynku pracy, który ma wiele paradoksów, bo na przykład jak to się dzieje, że w miejscowościach, w których jest bardzo wysokie bezrobocie, nadal bardzo trudno znaleźć pracownika do pracy. O tym pisze Olga Gitkiewicz w swojej debiutanckiej książce, a ja od razu Wam zaznaczam, że pod koniec października wychodzi nowa książ- książka Olgi Gitkiewicz i to będzie Nie zdążę, o transporcie publicznym, o wykluczeniu y, komunikacyjnym, tak się ono nazywa profesjonalnie, czyli o tym, że do małych miejscowości nie dociera transport publiczny, a jeżeli ten transport dociera, no to jest bardzo złej jakości. Ja już tę książkę przeczytałem, yy, mówię o Nie zdążę i jest bardzo dobra, na pewno w którymś z filmików Wam o niej opowiem, yy, więc możecie się nią już teraz zainteresować i przeczytać. Naprawdę bardzo ciekawa rzecz. A teraz książka z roku dwa tysiące osiemnastego, hit jesieni dwa tysiące osiemnastego, Błoto słodsze niż miód Małgorzaty Rejmer. To jest książka o Albanii, o, o tym, jak wyglądał komunizm w Albanii. Ta książka jest ciekawa, przynajmniej dla mnie, głównie ze względu na to, że pokazuje komunizm, inne oblicze komunizmu niż to, do którego jesteśmy przyzwyczajeni w Polsce. Pokazuje, że komunizm nie jedno miał imię i to, że u nas była komuna i wyglądała tak, jak wyglądała, nie oznacza, że w Albanii, gdzie też była komuna i która też przecież przywędrowała do Albanii z, ze Związku Radzieckiego, wygląda tak samo, wyglądała o wiele straszniej, była o wiele bardziej opresyjna, w, w, o wiele bardziej Kurier przyniósł paczkę właśnie. Więc kolejna paczuszka do unboxingu. A wracając do tej książki, no to tak jak powiedziałem, Rejmer pokazuje, jak bardzo opresyjna była ta komuna w Albanii, jak bardzo odcinała obywateli od świata. I to jest bardzo ciekawe, chociaż ja miałem wątpliwości troszeczkę co do tej książki. Jeżeli chcecie o niej przeczytać więcej, to odsyłam również do recenzji. W ogóle recenzje wszystkich książek, o których dzisiaj mówię, znajdziecie na blogu, więc wystarczy, że sobie w wyszukiwarce na blogu wpiszecie tytuły tych książek i na pewno, i na pewno je znajdziecie. I jeszcze jedna książka z roku dwa tysiące szesnastego. To są Depesze. To jest klasyk literatury faktu na świecie. Jedna z najlepszych, tak się mówi, jedna z najlepszych książek z literatury faktu na świecie o wojnie w Wietnamie. Nie taka, jak sobie wyobrażacie, bo to jest bardziej utwór właśnie literacki, taki artystyczny, niż klasyczny reportaż. Michael Herr napisał tę książkę wiele, wiele lat po Wietnamie i ona jest napisana w taki sposób, w taki roztrzęsiony sposób, takim językiem trochę jakby opowiadanym na gorąco, taka relacja na gorąco z wojny, a jednocześnie jest to taka relacja roztrzęsiona, taka relacja czasami niepoukładana, na pewno nielinearna. Być może trudniej się to przez to czyta, ale ten klimat, który przez ten styl wymyślony przez Herra osiągamy, jest naprawdę bardzo ciekawy i bardzo dużo mówi nam o wojnie i jak ona wyglądała tam wtedy w Wietnamie. Ja polecam, a poza tym to jest pięknie wydana książka. To jest jedna z ładniej wydanych książek, jakie mam w ogóle na półkach. Depesze. I, I to są wszystkie książki, o których chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć. O jeszcze kilku piszę w tym wpisie na Virtualo, na blogu Virtualo, więc Was odsyłam, link jest też na dole. Tam chyba piszę o sześciu albo o siedmiu książkach, również o książce z tego roku, tej jesieni, którą polecam bardzo, bardzo gorąco, więc sobie po prostu wejdźcie. No i tam też znajdziecie trochę więcej informacji o tych książkach, o których dzisiaj powiedziałem, jeśli oczywiście jesteście, jesteście ciekawi. No a teraz unboxing. Nowe książki, a nowych książek chyba nie muszę Wam przedstawiać. Iwan Konwicki z domu Iwaszkiewicz. To jest chyba o kocie Konwickiego. Biografia.
Waffen S S. To jest książka, na którą czekałem od dłuższego czasu i to jest książka, którą Wam pokazuję razem we współpracy z wydawnictwem Znak. Ja wiem, że część z Was tematyka może od razu odrzucać, no bo Waffen S S to tak brzmi bardzo, bardzo historycznie i do tego złowrogo. Może odstraszać Was grubość, yy, albo taka no, dosyć groźna okładka. To jest książka. Ja Wam przeczytam tutaj tylko z tyłu na okładce, co jest napisane i być może część z Was od razu ta książka zainteresuje. Pół miliona Europejczyków walczących u boku Niemców pod sztandarem Waffen S S. Ko- kolaboranci, zdrajcy, oportuniści. Kim byli niemieccy członkowie tej zbrodniczej organizacji? No i właśnie te pytania wydają mi się najciekawsze. Czy byli kolaborantami, czy byli zdrajcami, czy byli oportunistami? Bo w pierwszej chwili być może od razu powiemy, tak, zdrajcy, kolaboranci i oportuniści, ale z drugiej strony, to znaczy nie wiem, bo jeszcze nie czytałem, ale z drugiej strony być może te odpowiedzi nie będą takie jednoznaczne i mam nadzieję, że ta książka właśnie o takich niejednoznacznościach będzie, będzie opowiadała. Z takiej naszej polskiej perspektywy być może najbardziej interesujący będzie rozdział o Europie Wschodniej. To jest rozdział szósty z tego, co tutaj widzę i on brzmi, jego tytuł brzmi tak. Białoruskie formacje pomocnicze, ukraińscy żołnierze Waffen S S i specjalny przypadek polskiej policji granatowej. Więc to nie jest tak, że nie wiem, Ukraińcy, Łotysze, Estończycy przystępowali do S S, a my byliśmy krystaliczni. Polska policja granatowa też jest bardzo takim ciekawym przypadkiem do analizy o przyczyny, dlaczego ci ludzie tam wstępowali. I mam nadzieję z tej książki się o tym dowiedzieć. Waffen S S. To jest książka, która wychodzi w takiej serii historycznej Znaku. Na pewno znacie te okładki. I teraz ta książka, która przyszła do mnie przed chwilą, którą kurier przyniósł. Szanowny pan Rafał Hetman, nie wiem, czy widzicie, co tutaj jest napisane. Czytam list. Szanowny panie Rafale, przesyłamy książkę Niespełnieni, składającą się z dziesięciu niezwykłych, inspirujących rozmów o pięknie i kruchości życia, o dążeniu do celu, spełnianiu marzeń i czynieniu dobra. To szczere wywiady z ludźmi, którzy swój sukces wykorzystują do tego, by pomagać i robić jak najwięcej dla innych. Ale nie przypominam sobie, żebym o nią prosił wydawcę. To tyle na dziś. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że zainspirowałem Was do kilku ciekawych lektur, może spośród tych jesiennych hitów, może spośród książek, które do mnie przyszły. W ogóle chyba będę musiał zrobić jakiś book haul, bo w ostatnim czasie znowu Tuż przed targami przyszło do mnie bardzo dużo książek, które chciałbym Wam pokazać, których jeszcze nie przeczytałem, ale chciałbym się po prostu podzielić tym, co mam. No, więc umawiamy się, że następny filmik to jest book haul. A tymczasem bardzo dziękuję Wam za uwagę. Dajcie lajka, jeżeli podobał Wam się ten filmik. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Zobaczcie też podcast Rafał Hetman o książkach, który się nazywa tak właśnie jak ten kanał. Ostatnio przeprowadziłem rozmowę z Jakubem Chełmińskim o smogu, więc jeżeli interesuje Was temat smogu, to bardzo polecam. Polecam głównie ze względu na to, że my w tym filmiku obalamy mity na temat smogu, bo okazuje się, że na temat smogu istnieje w Polsce dużo mitów. Nawet nie wiecie, czego nie wiecie o smogu. No. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.